Witam Was serdecznie na moim kanale Fitness bez ściemy. Zapraszam na kolejny odcinek z serii Moja Joga. Dzisiaj na tapetę bierzemy pozycję wojownika, warrior. Są trzy pozycje. Ja jednej w ogóle nie stosuję. Wyjaśnię Wam zaraz dlaczego. Dwie pozostałe też Wam objaśnię co i jak i po co. Koniecznie obejrzyjcie odcinek poprzedni z trójkątem, bo tu ta baza, podstawa tej pozycji jest taka sama jak w trójkącie, więc kto nie widział, koniecznie obejrzyjcie poprzedni odcinek, w którym szczegółowo wyjaśniam, w jaki sposób tutaj dopasować ustawienie tych bioder, ustawienie stóp, żeby mieć z tego jak najwięcej korzyści, a nie obciążać stawu biodrowego. Więc wojownik jeden, pozycja, której ja w ogóle nie robię, ani sama, ani z nikim, to jest z jedną nogą do przodu, druga noga jest pod kątem czterdzieści pięć stopni. Biodra są skierowane do przodu, w tym samym kierunku co przednia noga. Jeszcze jak te kolana są tylko lekko ugięte, to jeszcze jak Ci mogę, ale kiedy tą nogę już będziemy zginać, czyli ją się jeszcze przesunąć do tyłu, z tą stopą ustawioną pod kątem czterdzieści pięć stopni, z biodrami do przodu, chodzimy niżej z biodrami, no to przecież ta kostka jest totalnie wykręcona. Totalnie. Ta pozycja dla mnie jest zupełnie nieanatomiczna, jeżeli chodzi o tą nogę z tyłu. To jest bardzo duży nacisk teraz na kostkę. Te biodro też dziwnie tu pracuje. Kolano, cała ta, wszystkie stawy tylnej nogi. Dla mnie absolutnie nie. Absolutnie nie. Pokażę Wam jeszcze to z drugiej strony. Już czuję tą kostkę. Już ją czuję. Jak się naciągnęła. Czyli jedna noga z przodu, druga z tyłu. Jeżeli to zrobimy ze stopą pod kątem dziewięćdziesiąt stopni, no to to jest zupełnie inna bajka. Zupełnie inna bajka. To jest pozycja następna, ale tu ta stopa jest przekręcona pod kątem czterdzieści pięć stopni. No spróbujcie, no przecież ta kostka aż woła, żeby tego nie robić. I im niżej schodzimy, co jest po prostu prawie niewykonalne, bo ta noga to blokuje. Gdybyśmy tą nogę przekręcili do tyłu, no to wtedy tak. Nie robię. To jest właśnie powód. Jest za duże obciążenie, szczególnie na kostkę. W zależności jeszcze jakie ktoś ma stawy, jeżeli tą kostkę będzie miał mocno tutaj mobilną, to któryś staw będzie poszkodowany w tej pozycji. I pytałam wiele osób, które były świeżo po kursach jogi, dwieście, trzysta, pięćset godzin, żeby zapytali się swoich mentorów, jaki jest tej tej pozycji i co z tą kostką, co z tym kolanem, które jest wykręcone w nienaturalny sposób. Jeżeli biodro skręcamy w tą stronę, no to tu jest za duże obciążenie na tą, na, na tą kostkę. Nikt mi nie odpowiedział do dzisiaj. A wiem ze statystyk, że bardzo dużo nauczycieli jogi ma kontuzję biodra i ja obwiniam tą pozycję za to. Więc osobiście nie robię sama i nie robię z nikim tej pozycji. Robię natomiast pozostałe dwie, wojownik dwa, wojownik trzy. Wojownik dwa podobny jest do poprzedniego odcinka, do naszego trójkąta. Czyli mamy, to już znacie, mamy nogę przekręconą do boku. To jest to samo ustawienie, czyli znowu ten drugi palec jest w linii z środkową częścią naszego łuku. Jeżeli macie odpowiedni zakres ruchu, jeśli nie, to obejrzyjcie poprzedni odcinek, w którym wyjaśniałam, jakie powinno być prawidłowe ustawienie bioder, aby mieć jak najwięcej korzyści z tej pozycji. I tu przy tej pozycji, wojownik dwa, te nogi muszą być naprawdę bardzo szeroko rozstawione, czyli odsuwamy tą naszą prawą nogę i dopiero wtedy uginamy kolano. Jeżeli robicie to zbyt ze, noga, ze stopami zbyt blisko do siebie ustawionymi, to zrobicie w ten sposób. Przeniesiecie ciężar ciała na lewą nogę, kolano jest już przed naszą kostką. Pracujemy nad wzmocnieniem uda, będziecie je czuli, ale nie rozciągamy nogi, ani jednej, ani drugiej. Więc ta, no, ta noga musi być dalej, przesuwamy ją. Ja w taki sposób zawsze mówię, wtedy zawsze możecie wrócić, zawsze możecie poprawić tą pozycję. I uginamy kolano. Przy uginaniu kolana powinniście czuć, że schodzicie z biodrami w dół. Nie w lewą stronę, tylko w dół. Dlatego te nogi muszą być rozstawione szerzej, bo jeżeli są szeroko i uginam kolano, no to <laughs> muszą mi biodra skierować się w dół. Wtedy czujemy, tu nam się jeszcze bardziej niż jak przy trójkącie z poprzedniego odcinka rozciąga wewnętrzna część uda. Pracuje przednia część uda, pracuje też prawa noga. Ciężar ciała porówno, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, czyli środek ciężkości jest dokładnie w naszych biodrach. No i dostawiamy ramiona. W taki sposób wygląda prawidłowo wojownik dwa. Zrobię jeszcze na drugą stronę. Zacznijmy sobie tak, jakbyśmy zaczynali całkiem od początku, czyli przekręcamy tą nogę, sprawdzamy, żeby biodra były skierowane do przodu. Tu będą te punkty, w których ciało kompensuje, będą takie same jak w trójkącie, więc macie to w filmie poprzednim w trójkącie. Tu wygodniej mi jest odstawić znowu prawą nogę, znaczy wasza prawa, możecie odsuwać lewą. I schodzimy. Kolejnym punktem, gdzie wasze ciało może kompensować, to jest kolano. Jeżeli mięśnie wewnętrzne uda nie będą na tyle rozciągnięte, żeby zejść nisko, to będziecie przekręcać biodra w drugą stronę. One się z automatu przekręcą, kolano będzie wypchnięte do przodu, nie będzie już w linii z kostką i zobaczyć, co się z tą kostką i z tą stopą dzieje. Tu mamy pięknie ładną linię, schodzimy niżej, ale już mięśnie nie dają rady. W taki sposób następuje kompensacja. Kiedy uginacie kolano, biodra schodzą w dół i patrzycie na wasze prawe kolano, to powinniście widzieć w zasadzie tylko końcówkę dużego i drugiego palca. Jeżeli ich w ogóle nie widać, to znaczy, że jest za bardzo ciężar ciała przeniesiony na prawą stronę. I ramiona. Ramiona, barki w linii z naszymi stopami. Pokażę Wam to jeszcze pod kątem. To jest bardzo ważna pozycja kolana. Ono nie może uciekać do przodu. I barki. Ciężar ciała, szczególnie ta, ta przednia stopa, jeżeli kolano ucieka, to nie macie już w pełni zakreślonego tego łuku w waszej stopie. Ciężar ciała musi być na całej stopie, tak żeby było widać ten łuk. To mamy wojownik dwa i wojownik trzy jeszcze. Wojownik trzy to już jest pozycja na jednej nodze. Od czego tu zacząć, jeżeli dopiero zaczynacie jogę i ten balans jeszcze nie jest na tyle mocny? Można się czymś wspomóc. Weźcie sobie krzesło, czy możecie robić przy ścianie, czy przy stole. Najczęściej na klasie jogi nauczyciel po prostu prosi, stoimy w pozycji góry, unosimy ramiona, ramiona mam przed sobą, unosimy jedną nogę i do pozycji wojownik trzy. No wszystko pięknie, jeżeli się jest na takim poziomie jak nauczyciel, a jeżeli nie, to co? No to będziecie się chwiać, przewracać i nie będzie z tego żadnej przyjemności, więc co tu teraz należy zrobić? Więc ja zaczynam zawsze od skłonu do przodu.
I podpieramy się. To może być ściana, to może być krzesło, to może być stół. Ja mam niżej, ale wy możecie mieć wyżej. Pierwsza podstawowa uwaga, nie przenosimy ciężaru ciała na nasze dłonie. Ciężar ciała jest dalej na naszych stopach. Teraz jedną nogę odwodzimy do tyłu. Ciężar ciała jest dalej na jednej nodze. Możecie próbować. Tu tylko podpieramy się <laughs> bardziej mentalnie, że coś tu przed sobą mamy i próbujemy unieść tą jedną nogę. Dosłownie tylko na kilka centymetrów, żeby zobaczyć, czy tą równowagę utrzymacie. I próbujecie. Można na ugiętej nodze. Nie zrobicie pełnej wersji wojownika trzy, jeżeli nie jest dobrze rozciągnięta tylna część uda. Po prostu nie zrobicie, to będzie Was blokowało. Więc najważniejsze jest rozciągnięcie tych mięśni. Ta pozycja Wam te mięśnie rozciąga. Noga do tyłu i unosimy. Stopy nogi, którą unosicie, skierowane w dół. Jeżeli stopa zostanie przekręcona, uniesiecie biodro, w tym momencie prawe, to będziecie tra- tracili równowagę. No na razie się podpieramy, więc nic się nie dzieje, ale musicie o tym pamiętać. Nogę unosimy tylko do momentu, kiedy palce stopy są skierowane w dół. I w taki sposób pracujemy. Sprawdzając, na ile możemy tą nogę rozciągnąć, czy ona jest gotowa, czy nie. Każdy tutaj znajdzie swoje możliwości. I dopiero wtedy, jak już utrzymujecie równowagę z wyprostowaną nogą, można najpierw jedno ramię, potem dwa ramiona. W taki sposób się pracuje. Jeżeli ktoś jest początkujący, no to małe szanse, żeby z pozycji stojącej wykonał wojownika trzy. No bo nie ma wprawy. Nie ma wprawy, nie wie, jak kontrolować mięśnie, mózg też cały czas się uczy, które mięśnie musi angażować w której pozycji. I wy na początku musicie to wytrenować. Jak to wytrenujecie, to będziecie już sobie to spokojnie robić. Więc ja osobiście w taki sposób zawsze pracuję na klasie z ludźmi, którzy mają problemy z równowagą lub dopiero zaczynają jogę. Ze skłonu do przodu. Pierwszy już będzie od razu widział. Mm-hmm. <laughs> Z reguły te mięśnie pośladków i tylna część uda są raczej mocno przykurczone, więc ludzie nie są w stanie tych nóg nawet wyprostować, więc prostujemy na przemian. Jedna, druga. Ale jeżeli poczujecie, że przy, przy prostowaniu nogi unosicie ramiona, czyli zaokrąglacie plecy, to już jest kompensacja. Czyli nie prostujemy tej nogi w pełni, dopóki nie mamy cały czas prostych pleców. Tu warto by było sobie ćwiczyć może przed lustrem, czy przed telewizorem, który jest wyłączony, bo będziecie widzieli swoje odbicie. Czy zaokrąglacie plecy, kiedy prostujecie jedną nogę, czy nie? Jeśli nie, to mięśnie są gotowe i możecie próbować prostować obie nogi. Ale jeżeli poczujecie taki ruch, no to znaczy, że mięśnie nie są jeszcze gotowe na całkowite wyprostowanie kolan. Ale nawet jeżeli mięśnie nie są rozciągnięte, można ćwiczyć pozycję równowagi na jednej nodze. Wtedy ta noga jest ugięta i tak będziecie czuć, że się rozciągają masywnie mięśnie. Ale z tą uwagą, my już ciężar ciała mamy na tej stopie. Tu się tylko lekko wspomagamy, próbujemy, może tylko jedna ręka, może tylko jeden palec. W taki sposób. Jest dużo prościej i jest dużo bezpieczniej niż w ten sposób. Przynajmniej na początek. Później, kiedy się już wprawicie, wasza równowaga jest super mocna, no już można naprawdę różne fajne przejścia między różnymi pozycjami robić. Ale ja osobiście polecam tą wersję, bo jest dużo bezpieczniejsza, łatwiej się przyzwyczajacie do mm, balansowania na jednej nodze i przy okazji nie obciążacie mięśni, tylko pracujecie, dokąd możecie tą nogę wyprostować. Jeżeli robicie z pozycji stojącej, no to tu już nie bardzo jest jak regulować ustawienie tej nogi. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wyjaśniłam to. Są trzy pozycje. Ja pierwszej w ogóle nie robię. Druga pozycja, kiedy macie stopy ustawione pod kątem dziewięćdziesiąt stopni. I trzecia pozycja, kiedy już balansujemy na jednej nodze. Jeżeli są jakiekolwiek pytania, proszę piszcie tutaj pod opisem w komentarzu. Możecie się również kontaktować na Instagramie, jak również dołączyć na naszej grupie na Facebooku. Dziękuję, czekam na Wasze kciuki i serdecznie dziękuję tym, którzy dołączyli do programu Wspieram Fitness bez ściemy, bo dzięki Wam algorytm widzi, że traktujecie moje treści bardzo poważnie, są dla Was wartościowe, doceniacie to, wpłacając miesięcznie chociaż minimalną kwotę. To pomaga rozwijaniu się mojego kanału. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia za tydzień już z nowymi ćwiczeniami na stepie.